Ten rajd jest jak gdyby częścią otwarcia sezonu turystycznego, który ma nam, mieszkańcom Węgrowa, a również tym, którzy do nas będą przyjeżdżali, w sposób bezpieczny, atrakcyjny i różnorodny spędzić czas w naszym pięknym, zabytkowym mieście. Szanowni Państwo, zatrzymaliśmy się tutaj na chwilę, żeby oddać tak uroczyście taką grubą inwestycję, która na pewno będzie służyła wszystkim mieszkańcom i turystom. Są to schody, które prowadzą po obu stronach rzeki Liwiec.
Te schody zostały wykonane z inicjatywy pana burmistrza, pana Pawła Marcheli. Od lat było tutaj niebezpieczne zejście.
Zasypiać w jej ramionach i budzić się każdego dnia. To ona i nikt mnie nie przekona, tylko ta i cicho
Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam.